Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witam w kuchni czarownika. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o różnych rodzajach soli. Jest to generalnie temat na topie, bo w sumie dość dużo jest materiałów o tym w internecie, ale ponieważ sól jest bardzo ważnym składnikiem w magii, także jest ważnym składnikiem wielu proszków magicznych, ale innych rzeczy, tak, na przykład robiliśmy wiedźmią butelkę jakiś czas temu. Zdecydowałem, że Wam trochę o tym opowiem, bo jest trochę prawdziwych informacji, a trochę informacji dziwnych, więc pomyślałem, że przedstawię Wam, w jaki sposób ja do tego podchodzę, a jak wiadomo, ja podchodzę głównie przez pryzmat użytkowy i yy, przez pryzmat efektywności, więc może Wam to w czymś pomoże. Yy, zacznijmy od tego, że współcześnie mamy mnóstwo rodzajów soli. No dawniej ludzie nie mieli tak dobrze, ponieważ sól była droga, była na wagę złota czasami, więc używali takiej, którą mieli, tak? No ale my teraz mamy wybór i z uwagi na ten wybór chciałbym Wam właśnie kilka rodzajów soli pokazać. E, ogólnie jednak zanim zacznę, może powiem o tym, do czego używamy soli. Sól jest w magii przede wszystkim substancją ochronną, e, która, którą możecie, tak jak już mówiłem, wykorzystać w różnego rodzaju proszkach, e, głównie proszkach ochronnych, egzorcyzmujących. Możecie ją dodać do wody i spryskać tą wodą e, pomieszczenie w celu oczyszczenia osoby lub przedmiot. E, możecie również mm, sypać kręgi z soli, które także mają moc ochronną, lub bariery z soli. Możecie także właśnie zrobić na przykład wiedźmią butelkę lub dodawać ją do różnych talizmanów, które przede wszystkim mają moc ochrony przed klątwami, złymi duchami, jakimiś tam negatywnymi wpływami. Także jak widać, sól ma bardzo szeroką gamę zastosowań, można jej także dodawać do kąpieli oczywiście oczyszczających, nawet należy. Lub na przykład jeżeli chcemy, nie wiem, zmyć podłogę w domu, można dodać także soli i to też świetnie działa. Dobra, przejdźmy teraz może do różnych rodzajów soli. Więc po pierwsze mamy zwykłą sól kuchenną. Zwykła sól kuchenna wygląda tak. Jest taka drobna, ładniutka, żeby dobrze się używała w kuchni, żeby się łatwo rozpuszczała. Tak naprawdę ten rodzaj soli, i to jest ważne, żeby to zrozumieć, jest równie skuteczny jak każdy inny. I on nie jest słabszy, on nie jest gorszy, jemu nic nie dolega. Taka sól jest równie skuteczna jak każda inna. Niektórzy mówią, że sól nie może być jodowana. No, z mojego doświadczenia wynika, że nie robi to specjalnie wielkiej różnicy. Kiedyś oczyszczałem dom po czyjejś śmierci, a dom był w bardzo nieciekawym stanie, bo nie dało się nawet wytrzymać w jednym pokoju. I używałem soli jodowanej, bo klient niczego innego nie miał. Tak samo oczyściłem ten dom. Zajęło mi to co prawda trochę dłużej niż myślałem, zajęło mi to trzy dni, ale no był tak samo oczyszczony. Klient też to stwierdził na koniec, więc jest to chyba najlepszy gwarant tego, że sól, jakakolwiek by nie była, działa. Więc jeżeli nie macie czegokolwiek innego, używajcie soli kuchennej.
Następnym rodzajem soli, z którym będziemy mieli do czynienia, jest również często spotykana w kuchni sól kamienna. Sól kamienna jest troszeczkę taka, jak widzicie, bardziej zbrylona, trochę twardsza, czasami ma taki szarawy odcień, zdarza się. Czemu ona się w zasadzie różni? Znaczy różni, jak już mówiłem, każda sól podobnie działa. Różnica tutaj to jest trochę coś takiego, jakbyśmy mówili o odcieniach kolorów. Więc można powiedzieć, że na przykład wszyscy lubimy niebieskie, ale nie wiem, jedni lubią ciemno-niebieski, drudzy błękitny, trzeci tam jakiś chabrowy. Co jak mówiłem, sól kamienna jest grubsza i przede wszystkim posiada ona w sobie rezonans związany z ziemią. Zwłaszcza jeżeli używamy naszych soli kamiennych z Wieliczki czy Kłodawskiej, są bardzo fajne sole. I łączą nas z naszą ziemią, z naszą magią, naszymi przodkami, więc jak ktoś na przykład lubi podkreślać ten element w swojej magii, to mogę mu polecić sól kamienną, jest całkiem fajna. Również ma w sobie taki troszeczkę odcień siły ziemi, nie? Stałości. Kolejnym rodzajem soli, o którym troszeczkę powiem, jest również, poruszajmy się jeszcze w obrębie ziemi, jest różowa sól tybetańska. I to jest taki ostatnio modny rodzaj soli. I wszystkim się wydaje, że on działa jakoś lepiej, jakoś bardziej uduchowienie, bo Tybet się, prawda, kojarzy z buddyzmem, oświeceniem, et cetera. Ale ten rodzaj soli jest tak naprawdę równie skuteczny jak sól kamienna, nie jest lepszy czy gorszy. Niemniej no, można powiedzieć, że posiada w sobie, przez to, że ludzie w to wierzą i tak uważają, pewien element związany właśnie z czystością, ze światłem, ze świadomością, więc na przykład byłaby dobra we wszelkiego typu oczyszczeniach, które mają ten aspekt wewnętrznego światła, czy też mm, oczyszczenia świadomości na pierwszym planie. I tak właśnie wygląda sól tybetańska. Możemy jej używać w kryształkach lub oczywiście możemy ją rozkruszyć w moździerzu. I kolejne sole to będą sole morskie. I po pierwsze mamy tutaj do czynienia ze zwykłą solą morską w kryształach dużych. Może być też drobniejszych. Ja lubię w dużych. To jest mój ulubiony rodzaj soli. Na przykład ja takiego właśnie używam. Sól morska jest związana z morzem, a więc jest związana e, z, z Wielką Matką, e, z boginią w aspekcie kreacji, z morzem, które jest w wiecznym ruchu, jest właśnie jakby tym kotłem bogini, do którego wszystko wraca, z którego wszystko się wynurza, z praoceanem. Dlatego ja na przykład bardzo lubię ten element, bo podkreśla dla mnie ruch i dynamikę procesów alchemicznych, które przeprowadzam.
Więc taka sól też podkreśla aspekt rozpuszczania różnych rzeczy, bardzo dobrze pasuje do wszystkich rytuałów, w których używamy soli i wody, więc na przykład właśnie łączymy sól chociażby ze święconą wodą i spryskujemy nią pomieszczenie, czy też używamy jej w kąpielach magicznych. Taka sól ma tego typu kryształki, takie ładne, duże. Chociaż oczywiście możemy ją znaleźć w drobniejszych lub jeżeli komuś to nie odpowiada, to tak jak mówiłem, można ją zmiażdżyć. I kolejnym rodzajem soli jest sól z Morza Martwego. To jest także sól morska, która jest troszeczkę w takich drobniejszych kryształkach, czasem jest lekko wilgotnawa. Jeżeli chodzi o sól z Morza Martwego, musicie troszkę uważać, bo często można ją kupić w sklepach kosmetycznych i wtedy zawiera ona bardzo często jakieś dodatki, jakichś olejów arganowych, jakichś, nie wiem, zapachowych rzeczy czy innych rzeczy. No, zwykle w magii używamy czystej soli, bez tego typu dziwactw. Sól z Morza Martwego jest dla mnie osobiście nieco potężniejszym rodzajem soli morskiej. I przyznam, że to też jest mój ulubiony typ soli, ponieważ Morze Martwe jest najniżej położonym zbiornikiem wodnym, ponieważ Morze Martwe jest zbiornikiem, do którego wpływają wszystkie rzeki, ale żadna z niego nie wypływa. Niektórzy poganie zresztą nawet przysięgają na Morze Martwe właśnie z tego tytułu, ponieważ jest ono pewnego rodzaju przejściem do dolnego świata i można powiedzieć, że parafrazując słowa pewnej opętanej zakonnicy, tak jak Styks jest pewien, to Morze Martwe też jest pewne. Więc można powiedzieć, że Morze Martwe troszkę odpowiada Styksowi. Kto zna znaczenie Styksu w antycznej magii, ten będzie rozumiał, co do niego mówię. I ta sól wygląda tak, jak już mówiłem, jest troszeczkę delikatnie wilgotna. Kryształki też są widoczne. Tak. Następnym rodzajem soli, który jest wykorzystywany w magii ludowej europejskiej, jest sól z lizawek zwierzęcych. Ja tutaj tego troszeczkę mam. I taka sól jest wykorzystywana głównie do leczenia zwierząt albo zdejmowania uroków ze zwierząt. To jest tak naprawdę też bardzo potężny rodzaj soli. Jak widzicie, ona jest tutaj w takim stanie połamanym, no bo po prostu to są resztki lizawek, które musiałem połamać, żeby mi się zmieściły w tej oto buteleczce. I tej soli właśnie wykorzystujemy zwykle no, w czasie oczyszczania zwierząt właśnie, jeżeli ktoś rzucił jakiś urok, jakąś klątwę na zwierzęta, ewentualnie jeżeli na przykład, nie wiem, zmory trapią zwierzęta i tak dalej, i trzeba na przykład stworzyć ochronę w jakiejś oborze stajni, to to jest dobry, dobra sól. Ona zawiera w sobie pewnego rodzaju taki element właśnie troski, troski o zwierzęta, trochę miłości, taki odcień zresztą guście. Bardzo fajna sól. No i jest także pewien specjalny rodzaj soli, który możemy wytworzyć z tych wszystkich soli, to jest sól święcona.
Sól egzorcyzmowana za pomocą pewnych zaklęć. I jest I właściwie każdy z, każdy z tych rodzajów soli może być przemieniony dzięki zaklęciom odpowiednim właśnie w ten rodzaj soli święconej, której używa się głównie do egzorcyzmów, ochraniania kręgów, w magii wysokiej się go używa również, używa się go również do oczyszczania pomieszczeń. I ostatni, ale równie ważny rodzaj soli, który jest sławny, to jest czarna sól czarownic, o której być może w przyszłości opowiem Wam więcej i która jest używana dla odmiany właśnie w czarostwie. Co jest też istotne, sól jest jednym z trzech najważniejszych elementów alchemii. Mamy siarkę, rtęć i sól. Sól odpowiada za doskonałość rzeczy, ich stałość i niezmienność. Także jest symbolem właśnie tej doskonałości w naturze, które symbolizują właśnie kryształy soli. I ten fakt, że na przykład jeżeli zalejemy sól wodą, ona się rozpuści, jeżeli woda odparuje, sól znowu się pojawi. Na czym polega ochronne działanie soli? Ochronne działanie soli w dużej mierze właśnie polega na tym, że jest ona kryształem i tak jak każdy kryształ potrafi więzić w sobie różnego rodzaju energie duchowe, także byty duchowe, potrafi je po prostu zamykać wewnątrz siebie. To jest jej główna moc. Mam nadzieję, że moje opowiadanie o soli było dla Was oświecające i pomocne. Mam nadzieję, że rozjaśniłem tutaj pewne kwestie. W każdym razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. W przyszłości na pewno powiem więcej o różnego rodzaju proszkach magicznych, tak więc warto też zasubskrybować kanał. No i dziękuję na dzisiaj. Do następnego zaklęcia.